No nie wierzę, no nie! Ale okej, czyli w, w sumie to moja linia tylko przegrywa, jest gites. Pomóżcie mi! No patrz, ten dżungler nie przychodzi, co za kur... Niestety mam bana na Rev G G. Ale dałem czadu, co? Ale dojeb... Dobra, zapraszam na razie na mecz Ligi Legend, wiem, że tego nienawidzicie, ale pokażę wam kilka trików. Za, na początku pokażę Yasuo, żeby mi nie zbanowali. Aj, mogą mi zbanować, dobra, Qiyany banuję i pokażę mu Yasuo, żeby mi nie zbanował. O, Gragasik na górze, ale się fajnie to wszystko układa. Ja ogólnie gram Yasuo na uścisk z nieumarłego i naprawdę poprawiłem jakość swojej gry. Trochę się przygarbiłem. Dobra, e, e, zmienimy się ze wsparciem, nie? Wybierz. Dobrze, zamienił się. E, tak, to ja. Ja dalej jestem w, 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 dalej jestem w drużynie Mistrzów Polski jako rezerwowy, stand-in. Jest steryt! Będę za trzydzieści minut, koło trzynastej, super. Oj, no to z Cinkrofem nie będziemy grać, bo mam już ziomka. E, kurka, mój boster właśnie napisał do mnie, więc y, ten, nie potrzebuję ci Cinkrof. Dobra, mamy Yasuo, niestety mamy kontrę. Yy, tak, to i to kontruje Yasuo. Irelia i mm, Olaf. Ale my zagramy oczywiście na skórce True Damage z białymi włosami. Gramy oczywiście e, uścisk z nieumarłego, bo będziemy musieli przyjmować ciosy. I bierzemy teleportację do szybkich rotacji. Vex, tak, ale to byłoby za łatwe. Ja chcę pokazać wam klasę. Przekroczenie jakości, czy tam mądrości. Dziękuję serdecznie za trzy dolarki. Tam pokazuję złotówki, ale są dolarki z Kunbibułka. Dziękuję ci za kolejnego donata. I teraz tak. Muszę tu wyprofilować sobie postać. O, już się zawiesiło coś, kurwa. Dobra, lecimy sobie tak i... O kurwa, ale zajebiście to wygląda. Dobra, może być tak? Chyba tak, może być spoko. Tak, top lane zasłonięty, ale tak dobrze, za chwilę pomyślimy o tym. Mam Irelię, ale nie podeszła. A, podeszła. Mogę... Dobra, i na spokojnie. To nie są dobrzy ludzie. To są słabi, słabiaki tu grają. Trzeba ją trochę zdominować. Ja troszkę poprawiłem grę moją Yasuo, serio, no, trenowałem. I za chwilę będzie stery, będzie zajebiście. Z- raszujemy szybko dwójkę. Nie trafiłem, szkoda, że tego toku nie weszło. Stakujemy E. O kurwa. Kurwa! No nie wierzę, no nie, ale zjebałem! Zaczyna się kurwa pierwszy dzień. Kurwa, już się zaczęło, ja pierdolę, ale coś tu nie weszło, jej chyba miniony ją biły. Dobra, i tak ją rozpierdolę, spokojnie, nic się nie bójcie. Dobra, utrzymamy tu falę, nic się nie dzieje.
Można unbana, bo w sumie nie wiem, za co dostałem. B?
Ja też nie wiem.
Nick Tagliatelle.
Zaraz tagatele. Troszkę zjebałem. Dziwne, że tak szybko mnie pokonała. Coś tam musiałem nie trafić. Zawsze na streamie się denerwuję.
Spokojnie. Kurwa! Dobra, trafiłem do jakiegoś prosa. O! Dobra, bez fleszy są, bez fleszy są. Bez fleszy są, dobra, są dla mnie cięci, bo są dobrzy, tak? To był Viego? Tutaj. No, no, uwzięli się na mnie, szkoda, bo team się chujowy trafił, no ale nic. Jebane kurwa pizdy w teamie. Czemu mój się awatar podniósł tak? Kurwa, o co tu chodzi na tym streamie? Czemu taki podniesiony był? O co tu chodzi? To, to raczej przegramy, no, jak tak kurwa gra drużyna. Już kurwa, no nie mam, nie mam szansy z nią, no. Ale ładnie grają. No, drużyna chujowa. Nie mogę tam zejść, bo mnie też zajebią. No bigo! Dobrze. Ciężko mi się z nią bić, bo to jest Irelia. Rozumiesz? Ty piszesz, śmiejesz się, że chujowy team, ale ty wiesz, że Irelia kontruje Yasuo. A jestem O T P Yasuo. O kurwa, no to się rozjebałem. Ale okej, czyli w, w sumie to moja linia tylko przegrywa, jest Gites. Nie wiem, czy takie podchodzenie to jest e, dobre. Mhm. No nie ma many. Ja mam pięćdziesiąt trzy C S, no ale no teraz mogę zginąć. Więc tylko expa zgarnę. No niestety, no drużyna. Oho. I ona to frizuje chyba, tak? Tak. Jednak nie.
Miecz jest kiepskim towarzyszem długiej podróży.
Nie.
To ja przejebane, co? O nie. Pomóżcie mi! No patrz, ten dżungler nie przychodzi, co za kurwa trwa! Windwallem nie zablokuje chyba niczego. Ja chyba zablokuję, tylko zapomniałem go wziąć. Nic się nie dzieje. Dobrze? Jest! Bardzo dobrze, tak jak chciałem. I wracamy tutaj. No, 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 lecimy! Let's go! Znowu nad wami, widzowie. Pięknie, znowu ogarniam. Pięknie lecimy. Ja i tak nie będę grał na sterowaniu W A S D. To zabiję tą grę niestety.
Halo?
O, siemanko!
Dzień dobry.
Słuchaj mnie? A, poczekaj, jestem zmutowany. Czekajcie, widzowie, mamy kolegę do grania. Dzień dobry, siemanko!
O, siemanko.
Co tam?
A, byłem u fryzjera.
Uuu, wygolony na wesele.
Tak.
Dobrze. A ja co, siedzę w domu, gram w Ligę Legend, u mnie deszcz pada w Krakowie. Nuda.
U nas tak samo. Pierdala. Widzę Yasuo nam idzie.
A, gram sobie. Niestety mam bana na revgg.
No, widziałem właśnie. Co za, za czarnucha cię zbanowali?
No, za, no, za Negera, no. Bo powiedziałem to do admina. Dopiero po jakimś czasie tak się ocknąłem, że co ja gadam.
Ciekawe, czy na Intaczu będzie można gadać tak.
Dobra. Mocno tutaj naciskają na nas. On będzie tu chciał wskoczyć. O, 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 prowokacją, prowokacją. No kurwy! Dobrze! Nie! Nie! Let's go! No co za kurwa mać! Co za minami pierdolona w dupę, no! I trzy fragi zgarnął! Ja musiałem jeszcze wieżę tankować, kurwa, co za gra, co za kurwa banda debili jebanych!
Nafidowany Viego to zły Viego.
No, bardzo zły Viego, powiem ci, to nie powinno tak wyglądać. Ja dobrze zagrałem, oczywiście, że dobrze zagrałem. Ach, okej, tak podstanę. Ciężko, ciężko, a to Irelia. Mam nadzieję, że reszta drużyny, ona wygra, drużyna wygra. Ja rzeczywiście jestem najgorszy, no bo mam kontrę na midzie. O, Irelia schodzi i ja daję informację, więc mogę puszować. Moja postać jest pod puszowanie. Jest dobrze. Zarobiłem sporo szmalu. Bardzo dobrze. On, ona mi tu pinguje, ale ona nie kuma o co chodzi, ona nie kuma o co chodzi, nie? I kradniemy smoka. O nie.
Kurwa, dobrze! Ale dałem czadu, co? Ale dojebałem, kurwa, nice! No, kile, kile tu, kile tu, dawać! Nice! Dobrze! Pięknie porobiłem. Ja master, ja mastera mam.
Uuu, to było dobre.
Żartuję, tu mam akurat golda, ale normalnie gram na szmaragdzie. Pięknie, woli misiu! Ruff, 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 ruff. Pięknie, nice! Super, i składamy sobie teraz to. Dobrze, dziesiąty level, on ma dziewiąty, pięknie. Juhu! Ale kocur. Na Yasuo. Jak ty to robisz, nie mam pytań! Stoi bardzo wielka pyta! Pięknie, pięknie, panowie. Super. Tu jeszcze bejcik pod nią, żeby to truciła czas i teraz ci spuszują, a ona nic dzięki temu nie ma, to jest genialne. Ja teraz wjeżdżam tu. Pytań. A, dziewczyno, co ty próbujesz? Easy. O kurwa, jebane noby. No ja wygrałem mida, ja wygrałem mida. Tutaj się robi przypał. To powinien być słab, tak? Ja powinienem chyba iść tutaj na linię, na boczek. Ja mam prostą sprawę, wchodzę midem do, do ich bazy, to jest moja taktyka. Ups. A nie dogonią mnie.
Nigdy nie zagrzałem miejsca na długo.
Bardzo ładnie. Tu chyba fragi się posypią, mam nadzieję. O nie. O nie. Ja pierdolę. Ja powinien tam być chyba. Oni będą do mnie szli. Super. Żeby cały czas taki overstay. To jest moja taktyka. I kontroluję mapę kątem oka. Volibear na siebie ma. Jak przytrzyma dużo, to ja mam wieżę na midzie, jest git. Tak jest. Mamy wieżę na midzie. O, nawet wygrał. Pięknie. I lecimy dalej. Cały czas. Wchodzimy środkiem na wie- do, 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 do tego inhibitora ich. I farmimy ile wlezie. Dobrze. Dobra, czas się wyjebać. Let's get it poppin'!
Miód malina, lelelele, taka.
To widzę, że gotowy na weselicho.
Proste, no jeszcze rozgrzewka.
Akompaniament gotowy. <laughs>
Wódeczka będzie pita. Walnij mu, gruby, walnij mu. Gruby się boi, nie lubi, nie umie grać pod limity. A na weselichu będzie, wujek tam troszkę się napije.
Wziął.
<laughs> I dalej mida wchodzimy. sto czterdzieści sześć, najwięcej C S mam w całym, na całej mapce. Klasycznie. Ta dżungla będzie czysta, ewentualnie tu będzie Viego, bo mu się respi blue. A my tu już czekamy. I robimy trzy, dwa, jeden. Okej, tak jak przewidziałem. I wchodzimy sobie na nią. Juhu! O! Pamiętasz, Mirelka? We gonna dance together. Ojej. Ula, Olaf, mocno. Dobra, to ja, ja teraz idę na side'a, widzowie. Idę teraz na side'ika. No i co, trzy pięć schodzimy. Ja mam taką wizję gry, że po prostu da, zawsze wypinam dupę, robię zero trzy i ludzie myślą, dobra, easy mid, a potem się odpalam i... No i po prostu robię destroy. Ale ja mam side'a, chyba tak się gra, nie? Dobra, nie ma też co się kłócić.
A co sądzisz o transferach Legii Warszawa?
Myślę, że jest spoko, no ale te transfery coś muszą robić. Na pewno ten gość, yy, przyszedł taki gość z Łata w Watford, nie? Z Premier League, nie?
Yy, Rajević.
No to miał coś tak jakby jeszcze nie błysnął chyba, nie?
Nie, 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 nie.
Ale myślę, że no fajnie to wygląda, Urbański. Tylko że niech to się przeniesie na wyniki sportowe, nie?
Z Freiburga dobry zawodnik jeszcze.
Teraz przyszedł jakiś jeszcze ktoś, nie?
Yy, no napastnik, yy, no ten Piątkowski też jeszcze nie grał.
Tak, Piątkowski, no, no wygląda to dobrze, no.
I jest taki zawodnik jeszcze Noach.
Jakiegoś Niemca chyba kupili, czy...
Tak, Noach Weishaupt, czy jakoś tak, on pięć milionów euro wart na Transfermarkt.
Zobaczymy, jak to będzie chodzić, ale Ekstraklasa fajnie wygląda, fajnie to się dzieje, że tyle przychodzi gość, jakiś sam Greenwood, Greenwood.
No w tym okienku wydali yy, już więcej niż chyba w tamtym, przez jakby dwa okienka.
Tak, rekord jest.
Zajebiście. A wyobraź sobie, co będzie, jak y, będzie już pewne miejsce w Lidze Mistrzów. Jakbyśmy byli w top dziesięć. To wtedy już tym bardziej mogą kupić lepszych zawodników.
Ała. Ciekawe, jakie będą właśnie te miejsca w tabeli, no na koniec końców. Dobrze, zmarnował flesza, bardzo ładnie to wygląda. Na pewno dobry Wolibir. Oho, pierwsze potknięcia. Sprzedam tarczę, brakuje mi czterysta golda, jest bardzo dobrze, dwie sekundy. No i tu mamy walkę fight dużą. On przeżyje, nie przeżyje, bardzo źle to wyszło. Idziemy tutaj. Mógł iść teleport też tutaj, no ale oni tu już wracają. No jakbym teleportował, to niby wracali, Olaf wrócił, no. Biorę tę dwójeczkę na bocie. Oby się udało. Ale damage mam super. Dobrze, jest super. Dobra. Tak darmowo dają? Dobrze. Tarcza. No to już się wypierdolę, ale zniszczę wieżę. No i git. No i mamy teraz to. But. I w sumie może być to. Brawo drużyna, brawo drużyna. Nie, wyszło okej, wyszło okej. Nie no, to teraz rozgrzewkowy jest, rozgrzewkowy, no. Ale dzieje się, większe pieniądze są w Polsce, to widać. Rozwija się wszystko praktycznie u nas, no i to w parze idzie również sport. Infrastruktura, piłkarscy zawodnicy, kibiców jest więcej. Dzieje się, Polska robi się nową Ameryką. Polska jest po prostu modna. Ja mogłem tu kupić coś, no dobra. No mamy smoczycę. Awantura, odetniemy ją. Yeah! Triple kill dla moich widzów! It's Pamcio Platini! Zaraz cię przyskrzyni! Pomóż mi. True, qua, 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 quadra kill! It's probably going to be penta, penta kill. Nie da rady niestety, uciekł. Dobra, kończymy. O, nie mam ultimate'a, żeby to zrobić, ale kończmy, nie bawmy się. Jest! Zwycięstwo! I mam staty na plus osiem siedem, widzowie! Woohoo! G G, a z pięć zero, z pięć zero na osiem siedem, bez steryda.
Pięknie.
Dobrze wyszło.